Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast BSS bez tajemnic. No i dzisiaj będzie troszeczkę mniej, bo o BSS-ie jako takim, ale będzie troszeczkę, nazwijmy to, o podstawach do większości biznesów, jakie nas otaczają w obecnym świecie. Dzisiaj mamy odcinek numer 197 i dałem mu tytuł Prawa Sukcesu. Powiem Wam o pewnym kursie, bo to w zasadzie ciężko nazwać książką, to raczej kurs, ale zacznę od kilku słów wstępu. Już pewnie o tym wiecie, bo mówiłem o tym wcześniej, albo ci z Was, którzy po raz pierwszy wpadli na ten podcast, to powiem Wam, że uwielbiam czytać książki. Uwielbiam czytać, słuchać, w zasadzie w obu tych postaciach lubię otaczać się literaturą. A im dłużej zakopuję się w tą literaturę, tym przekonuję się, że jest ona wspaniała i można się z książek bardzo dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć. A w zasadzie nie tyle z książek, co od ludzi, którzy je napisali. No i mam dzisiaj taki przykład człowieka, który nazywał się Napoleon Hill. Żył on w latach 1883-1970 i to on zapoczątkował tak zwaną literaturę sukcesu. Już wiele lat temu przeczytałem jego super książkę Myśl i bogać się, ale nie o niej dziś będzie. Hill był autorem kilku książek, w tym poza wspomnianym tytułem Myśl i bogać się również takich pozycji jak na przykład Magiczna drabina sukcesu, Jak sprzedając iść przez życie, Jak podnieść sobie pensję, Sukces poprzez pozytywne nastawienie umysłowe oraz Możesz sam wyczarować własne cuda. Ta ostatnia pozycja zresztą została wydana już po jego śmierci, dokładnie rok po tym, jak odszedł z tego świata Napoleon Hill. Jest jeszcze jedna książka, albo raczej zestaw książek. Co ja mówię? Już wam powiedziałem na początku. To jest kurs spisany w 16 tomach i są to Prawa Sukcesu. Dokładnie 3 dni temu skończyłem odsłuchiwanie audiobooka Praw Sukcesu. Trochę to trwało, gdyż 16 tomów to dobrych kilkanaście, o ile nie kilkadziesiąt godzin słuchania, ale było warto. Prawa Sukcesu po raz pierwszy ukazały się w 1928 roku i rozwijały się dalej aż do roku 1941. Blisko 100 lat temu był sobie człowiek, który dał początek książkom, które teraz niemal co tydzień zalewają księgarnie na całym świecie.
Uwielbiam czytać książki, a na czele tego książkowego peletonu są biografie, autobiografie oraz literatura biznesowa. Są też i pozycje z obszaru science fiction, fantasy i kryminały. No dobra, są też książki kucharskie, ale nie o nich będzie dzisiaj tutaj mowa. Wracam do Praw Sukcesu. 16 części, każda inna, ale ściśle ze sobą powiązane. Autor zaczyna od superumysłu, a następnie porusza takie tematy jak określony cel główny, wiara w siebie, nawyk oszczędzania, przywództwo, inicjatywa, wyobraźnia, entuzjazm, samokontrola, zwyczaj robienia więcej niż to, za co nam płacą. Przyjemna osobowość, precyzyjne myślenie, koncentracja, współpraca, porażka, a także tolerancja i na koniec złota zasada. 16 zasad opisanych wraz z barwną otoczką, podaniem dziesiątek przykładów i to wszystko napisane językiem sprzed blisko 100 lat. Uśmiech na twarzy wywołują komentarze odnoszące się do pierwszych samochodów, w zasadzie to automobili. Kolejne ciepłe refleksje wywołują komentarze do mody, sposobu mówienia, anonsowania siebie, czy też toczenia konwersacji. To wszystko jest napisane niesamowitym językiem. No ja akurat tego nie czytałem, ale słuchałem, ale lektor zrobił to w sposób niesamowity. No ale to wszystko nie jest istotne. Ważne są poszczególne zasady, które tak jak i 100 lat temu nadal są aktualne. Zdecydowanie warto przez ten kurs się przebić, a nawet go powtórzyć. Ja sam niektóre części słuchałem po kilka razy. A po co to wszystko? No wyobraźcie sobie, że macie w ręku książkę lub w uchu audiobooka, w którym autor mówi wam przykłady, opisując takie osoby jak Andrew Carnegie, Henry Ford, Thomas Edison, John Rockefeller, Theodore Roosevelt, a to wszystko grupa ludzi, którzy żyli w czasach autora i wywarli niesamowity wpływ na świat, w którym my teraz żyjemy. Twórcy motoryzacji, kolei, elektryczności. Uwielbiam czytać i słuchać i poznawać historię wielkich ludzi tego świata. Wyobrażacie to sobie, że macie kurs, który nie jest czystą teorią, nie jest kopią tego, co już ktoś napisał rok temu, 10 czy 15 lat temu, tylko napisany z życia ludzi, którzy tworzyli współczesny świat. To jest po prostu coś niesamowitego. Jeśli chcecie odpocząć od polityki, od współczesności, ale także wrócić do podstaw, do korzeni literatury biznesu i budowania relacji biznesowych, jak również dbania o swoją własną ścieżkę kariery, to ta pozycja jest zdecydowanie dla Was. 16 praw sukcesu Napoleona Hilla. Zapraszam do lektury lub do wysłuchania, tak jak ja to zrobiłem. A ja zabieram się za kolejną książkę. W końcu średnią krajową trzeba trochę choć podnieść. Słuchajcie, ten dzisiejszy odcinek jest inny niż te przynajmniej ostatnich kilkadziesiąt.
No bo ostatni raz, kiedy mówiłem Wam o mojej biblioteczce, o książkach, to o Jezu, to już było chyba z miesiąc temu, a może i nawet troszeczkę dalej. Ale do książek warto wracać, szczególnie do mądrych książek, szczególnie do książek, które no nie są takie bałwochwalcze, tak bym to powiedział, bo część literatury biznesu, która powstaje w tej chwili, to w zasadzie skupia się na autorze danej pozycji, który pisze ja, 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 moje, moje, moje i tak dalej. A tutaj można czasem dostać w rękę perełkę, majstersztyk, która pokazuje, jak wyglądał świat, świat naszych dziadków, świat naszych pradziadków. Ale to był ten okres w życiu całego świata, który stworzył go takim, jakim jesteśmy nim otoczeni w tej chwili. Warto do tej literatury sięgać, warto przez nią przechodzić. Poświęćcie chociaż parę minut dziennie na to, żeby książkę jakąś posłuchać czy przeczytać, bo dużo to daje inspiracji do naszych codziennych działań, do prowadzenia naszych biznesów, do utrzymywania relacji międzyludzkich i ułatwia nam codzienne życie. Tak dzisiaj troszeczkę refleksyjnie, troszeczkę inaczej niż przyzwyczaiłem Was do moich odcinków w ostatnich tygodniach. Ale nie bójcie się, od poniedziałku, a w zasadzie już od jutra, bo jutro sobota będzie podsumowanie tygodnia, wracamy na tą ścieżkę bardziej biznesową. Tymczasem zajrzyjcie do linku do dzisiejszego odcinka, a tam znajdziecie skierowanie Was do jednej z bibliotek internetowych, w zasadzie do księgarni internetowych, gdzie będziecie mogli sobie tą książkę zakupić i polecam Wam, aby to właśnie zrobić. Tyle na dziś. Dzięki Wam serdeczne. Ja nazywam się Wiktor Doktór, a to był podcast BSS bez tajemnic. Na razie, cześć!